Witajcie kochane. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem o Saxendzie. Chciałam zacząć przygodę z SAXENDĄ i większość z Was już myślę, że zna. Też dużo moich klientek pyta o to. To jest, to są zastrzyki i preparat, który jako jedyny w Polsce jest zarejestrowany jako preparat na odchudzanie. Po prostu na odchudzanie. Wiele osób już się z tym zetknęło, wiele osób to stosuje, naprawdę bardzo wiele, to jest bardzo ciężko teraz zdobyć, nie ma nigdzie w aptekach. Dziewczyny czekają bardzo długo albo płacą tysiące dosłownie złotych gdzieś tam na czarnym rynku. Także, także z tego wniosek, że jest skuteczny i, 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 i już dosyć znany. Natomiast jest tego odpowiednik jeszcze Victoza. Ten sam skład, dosłownie ta sama dawka, ten sam skład, ale on nie jest już zarejestrowany w Polsce jako lek na odchudzanie, tylko po prostu lek na wyrównywanie cukrzycy, wspomagający leczenie cukrzycy. Ja tutaj ten lek mam, no można powiedzieć, że ze wskazań lekarza, dlatego że no, mam po prostu cukier na granicy, czyli to już jest taki stan przedcukrzycowy. No i dodatkowo niestety, no wiadomo, po czterdziestce u większości z nas no, następują zmiany hormonalne. U mnie to jest też to, że ten tłuszczyk odkłada się niestety na brzuchu. A jak wiemy, ten otyłość brzuszna jest najbardziej otyłością niebezpieczną, zwłaszcza dla kobiet. No dla mężczyzn też, ale dla kobiet szczególnie. Dlatego też taki razem z moją panią doktor podjęłyśmy decyzję, że można spróbować z tą SAXENDĄ zadziałać. Zobaczymy, czy się unormują parametry hormonalne, cukier. Zobaczymy też, jak waga będzie spadać. No tak docelowo chciałabym, ponieważ ważę już tam ponad siedemdziesiąt, dokładnie siedemdziesiąt dwa, chciałabym sześćdziesiąt dwa, no tak ten oceniłyśmy, że tak te dziesięć kilo to byłoby akurat w sam raz. Także zobaczymy. Nie wszyscy też są, nie wszyscy mogą to przyjmować, bo jest dużo też efektów ubocznych, jakieś bóle brzucha, wymioty, naprawdę jest mnóstwo, bo są i skórne, opisują, tak jak na tych różnych forach, jestem na tych różnych grupach aktywna, więc czytam to po prostu z takim wow, z wielkim zdziwieniem, że aż takie dziwne mogą być objawy, skutki uboczne, więc no nie dla każdego to jest.
Także tutaj y, mam całe opakowanie, dziewczyny. To tak właśnie wygląda w pudełku. Tutaj powinny być trzy, mówię powinny, bo jeszcze tego nie otwierałam. Także chciałabym Wam to teraz... O. Tak, są trzy takie peny, zobaczcie. Są trzy peny w opakowaniu. O, to tak wygląda. Są trzy peny w opakowaniu. Trzeba cały czas to przytrzymywać w lodówce. Takie bezwzględne zalecenie jest, żeby to miało swoje właściwości. O. I teraz tak, należy zacząć od najniższej dawki. Tą najniższą dawkę tak mniej więcej około tygodnia stosujemy. Później możemy ten level wyżej przejść. Tam chyba jeden i dwa jest taka dawka. Tutaj mamy, dziewczyny, nie wiem, czy to widać, ale może widać. Tutaj jest właśnie w tym okienku taka, teraz jest zero, jest taka miarka. I my tu sobie będziemy to przekręcały i ustawiały. Zaraz ja to wszystko zobaczę. Tylko chyba za pierwszym razem to trzeba jakiś wykonać kontrolny jeden, czy jest przepływ z tego, co mi tam dziewczyny tłumaczyły, więc jeden taki strzał, jak gdyby kontrolny. Zaraz zobaczymy. Tu są takie igiełki jednorazowe, które nakręca się na o, czubek. To się trzeba wszystkiego nauczyć. Nie miałam nigdy styczności z takim urządzeniem, dlatego po prostu sobie tu na spokojnie, tu jest tak, tu jest zero przecinek sześć. Dobra, czyli tak sobie tutaj ten strzał kontrolny, czy jest odpowiedni przepływ, to chyba się tak robi, <laughs> nie jestem pewna, ale tak mi się wydaje. Tu muszę przycisnąć i tak. I wystrzeliło tak jakby jedną dawkę. Czyli teraz tak, muszę ustawić sobie znowu na te zero przecinek sześć. O, tu sobie ustawiam zero przecinek sześć. Tym pokrętłem sobie tutaj kręcę i ustawiam, czyli mam te zero przecinek sześć. Dobra. I teraz tak, jeśli chodzi o miejsca, które wkłuwamy, więc tak, to jest tutaj mniej więcej od pępka, strona prawa, strona lewa, prawa, lewa. Tutaj tak w linii I na zmianę. Nie, nie robimy tego, że pod rząd, tak, tylko na zmianę. O, widać, jest z czego <laughs> zrzucać i przede wszystkim ta otyłość brzuszna jest tutaj u mnie martwiąca. Także tak, brzuszek. Tutaj przedramię, tak jak się robi szczepienia, też można sobie podawać, bo dziewczyny mówią, że często się robi siniaki na brzuchu po jakimś czasie, więc no przechodzimy sobie na ramię, albo jeszcze można tutaj, tak jak zastrzyk jest w udo, nie w pośladek, a bardziej tutaj z boku. Dobra, jest zero przecinek sześć, także tak, odkażam sobie. Dobra, z prawej strony <laughs> zaczynamy. Zaczynamy z prawej strony, zobaczymy, co z tego będzie. Troszeczkę sobie trzeba to, tak jak słyszałam, troszeczkę sobie uwybrzuszyć to miejsce. Aha, cyk. I przytrzymać chwilę, odliczyć do pięciu, żeby całe wszystko było wystrzyknięte. O, super. Tu sobie przetrzeć, jeśli jest jakaś plamka. I po wszystkim. I teraz zakładamy, wiadomo, następny zastrzyk, następny, następna nowa igiełka. No to jest bezwzględne po prostu do, żeby było wszystko higienicznie. To są takie jednorazowe igiełki. Zresztą dla osób, które borykają się z cukrzycą, muszą na co dzień przyjmować takie zastrzyki, to dokładnie wiedzą, na czym to polega, jak to wygląda. Bolesne to nie jest. To jest takie proste pokłucie komara, także bolesne nie jest. Nie wiem, jak to idzie w ramię na przykład, czy tam w udo. Natomiast tu brzuszek nie jest bolesny. No i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Czyli pierwszy dzień już, można powiedzieć, jest zaczęty. I zobaczymy. Tak, te trzy peny powinny mniej więcej starczyć na, starczyć na trzy miesiące, jeszcze zależy, jak będę tą dawkę zwiększała. No tak mniej więcej, no. Bo no, do tej największej, najwyższej dawki nie chciałabym aż tak bardzo dochodzić. Z tego względu, że to dziewczyny mówią, że to dla osób bardzo otyłych już ta najwyższa dawka, jeżeli nie reagują na... O, tutaj mamy nawet wypisane dawki zero, sześć, jeden, dwa, jeden, osiem, dwa, cztery i największe to jest trzy miligramy, które się wstrzykuje. Także tutaj mamy opisane. No zobaczymy. Przygoda się zaczęła. Zobaczymy, będę Was informowała, jakie skutki uboczne, jak ta waga szybko spada.
I no, na moim indywidualnym przypadku będę wiedziała, czy warto płacić za to takie pieniążki spore. No ja zapłaciłam sześćset siedemdziesiąt akurat. No i tak mniej więcej to kosztuje pięćset złotych, tam niektóre dziewczyny, ale tak w okolicy pięciuset to jest najniższa cena. Z tego co wiem, nawet płacą na czarnym rynku i po tysiąc złotych dziewczyny, dlatego że to jest bardzo, bardzo trudne do zdobycia. Niestety. Tyle aptek, co ja też obdzwoniłam i to nawet nie, nie potrafią powiedzieć, kiedy to może być. Tak zrobiło się to popularne. Czy to będzie dobre, czy niedobre, czy to wszystkim służy? Nie wszystkim, bo, bo nie wszystkie osoby mówią, że na tych grupach niektóre dziewczyny piszą, że nie czują ża- żadnej zmiany. Może przez pierwsze tygodnie tam parę kilo spadło, później nie czują żadnych efektów. Saxenda ma właśnie powodować, tak jeszcze dodam, tak jakby zanik takiego łaknienia, że nie odczuwamy tak bardzo pragnienia na jedzenie. Trzeba też przy tym dużo pić, ale natomiast jedzenie, dobrze jest być na deficycie kalorycznym, dobrze jest jeszcze dodatkowo włączyć jakieś ćwiczenia, wtedy oczywiście szybciej wszystko idzie. No ale zobaczymy. Ja na razie bez takich konkretnych ćwiczeń, oprócz jazdy na rowerze, którą y, lubię. No i jeszcze mm, trochę skakania na skakance. Może Wam to pokażę. No i, i jakąś dietę spróbuję, chociaż teraz jest <laughs> ciężko z tą dietą, bo lubię truskawki ze śmietanką, jakieś ciasta z truskawkami, no takie te owoce sezonowe, do których niestety dodaje się cukier. No a trzeba byłoby to zminimalizować. No ale liczę na to, że apetyt w dużym stopniu po prostu się zahamuje i nie będę już taka łasa na te słodycze. Także, kochane moje, będziemy w kontakcie na łączach. Ja będę po prostu Was informowała na żywo, jak to u mnie przebiega. Jeżeli jesteście zainteresowane, to subskrybujcie po więcej. Dziękuję bardzo.